Jest po prostu pięknie. Za chwileczkę zachód słońca. Siema, dzisiaj nie jestem na rybach, wyskoczyłem sobie na spacerek. Pomyślałem, pykniemy jakiś filmik do porannej kawy. Pytacie często w komentarzach, Nygus, dwa miesiące już bierzesz testosteron, nic nie wspominasz, kiedy jakiś filmik na ten temat. Więc dzisiaj wam troszeczkę opowiem. Muszę wam powiedzieć, przed chwileczką naszła mnie straszna ochota na loda. Tak, wiem, co sobie teraz pomyśleliście. Tam przy parkingu jest budka z lodami. Także wciągłem dwie gały, jedna bakaliowa, druga z wiórkami kokosowymi w wafelku. Nie wiem, czy to są skutki brania testosteronu, że mnie naszło na loda. Nygus, nagrywałeś kilka dni temu filmik o odchudzaniu, a sam lody wciągasz. Jakoś nadwagi nie mam, metr osiemdziesiąt jeden wzrostu, osiemdziesiąt jeden kilo. Idealna waga w proporcji do wzrostu. Jestem jak stary parowóz, wszystko przepalę. Dzisiaj byłem na siłowni, klata barki, w ciągu godziny przerzuciłem, myślę spokojnie dziesięć ton, a ostatnio loda jadłem może z pół roku temu, także dwie gałeczki nie zaszkodzą. Odnośnie brania tego testosteronu, jak wiecie, od dwóch miesięcy biorę jeden mililitr tygodniowo enantata, sam sobie robię zastrzyki. Kupiłem w fiolkach po dziesięć mililitrów, także nabieram sobie strzykawką jeden mililitr, resztę przechowuję w lodówce. Jest to substancja gęsta, oleista, klejąca. W lodówce robi się jeszcze bardziej gęsta. Dlatego, kiedy nabiorę w strzykawkę, podgrzewam wodę w czajniku bezprzewodowym i wtedy odkładam tą strzykawkę na kilka minut na wieczko od czajnika. Jest ciepłe, więc w strzykawce troszeczkę się podgrzewa, nie jest takie gęste, oleiste. Sam sobie robię zastrzyki, raz prawy poślad, raz lewy poślad. Prawy nie ma problemu, lewy troszeczkę niezręcznie, jestem praworęczny. Czasami tyłek boli po strzale dwa dni, zanim ten środek się rozejdzie. To jest minus. Kolejny minus, na samym początku zauważyłem, że nagle bez powodu zbiera się we mnie złość.
Robię się podirytowany praktycznie bez powodu. Nagle coś w środku we mnie się wzburza. Rozumiecie? No jakby ktoś w tym momencie się nawinął pod łapę, coś przypyskował, myślę, że długo bym nie myślał, poleciałby strzał. Ktoś pisał, Nygus, będziesz agresywny. Żeby temu zapobiec, kupiłem sobie ashwagandę. Są to ziółka, kapsułki, uspokajają, lepiej się śpi. Przed snem biorę sobie jedną kapsułeczkę i to wszystko się unormowało. Czasami jeszcze gdzieś zauważam po sobie, że nagle czuję, że w środku jestem poddenerwowany. Czuję się, jakbym wypił, nie wiem, pięć Red Bulli naraz. Nigdy tyle nie wypiłem. Do tej pory żadnego pryszcza mi nie wywaliło. Ktoś pisał, Nygus, cały będziesz w pryszczach. Jakoś nie jestem. To by było, słuchajcie, na tyle ze skutków ubocznych. Skutki pozytywne. Lepiej się wysypiam. Mam więcej energii. Siła na siłowni widocznie poszła do przodu. dwadzieścia kilo różnicy na sztandze, na wyciskaniu w ciągu prawie dwóch miesięcy, od kiedy to biorę. Na ławce poziomej dwadzieścia kilo to jest sporo, sam ważę osiemdziesiąt jeden kilo. Także różnica jest wyraźna, widoczna. Po testosteronie nie wiem, czy cały czas tak będzie szło, czy może się to zatrzyma. Kolejna sprawa. Rano po przebudzeniu armata stoi bez powodu. Nie wiem, czy coś mi się śni w nocy, czy po prostu tak ma być, ale czuję się, jakbym miał z powrotem dwadzieścia lat. Budzę się z namiotem. Bardziej zwracam uwagę na laseczki teraz. Także coś tam się w organizmie dzieje. Jestem bardziej pobudzony. Zauważyłem nawet, że na siłowni, jak jest jakaś fajna laska w getrach czy coś, jak się tam przypatrzę dokładniej, nagle bez powodu armata jest w gotowości bojowej. Nie wiem, jak to będzie, słuchajcie, latem. Jak wyskoczę na plażę, będą fajne laski w bikini. Chyba cały czas będę leżał na brzuchu. Bo jak tak ze sterczącą, słuchajcie, dzidą w kąpielówkach raczej nie wypada. No ale do wakacji jest jeszcze troszeczkę czasu.
Przez dwa miesiące złapałem cztery kilo wagi. Testosteron enantat ma to do siebie, że ciągnie sporo wody na początku. Także troszeczkę zaczęło mnie podlewać, brzuszek zaczął mi rosnąć. Mówię, u, Nygus, przystopuj troszeczkę, zwróć uwagę, co wrzucasz w siebie, bo się podlejesz. Ludzie, którzy nie stosują odpowiedniej diety, właśnie są ulani, a mi zależy na tym, żeby być szczupłym, sprawnym. Nie chcę z siebie zrobić żadnego potwora, tylko żebym był proporcjonalny, miał siłę i czuł się lepiej. Także musisz uważać na michę, co wrzucasz w siebie, bo możesz bardzo szybko przytyć. I słuchajcie, właściwie to by było na tyle. Tak jak wspominałem, skutki uboczne, zanim ten środek się rozejdzie, czasami trwa to dwa dni, że dupa boli, chociaż zauważyłem, zależy jak sobie ten zastrzyk zrobię. Czasami jeden dzień, czasami dwa dni, może gdzieś źle trafię albo za szybko wstrzyknę. Czasami takie pobudzenie zbyt duże, nerwowość bez powodu, ale tak jak wspominałem, ashwagandha załatwia sprawę. Chociaż jeszcze czasami gdzieś zauważę, że niewielkie rzeczy mnie szybko irytują, ale ta złość szybko mija. A tak poza tym, no jajeczka troszeczkę się skurczyły, są mniejsze, także najwyraźniej organizm troszeczkę się przyblokował. Ale po takich dawkach myślę, że nawet jak odstawię, żadnego odbloku brać nie muszę. Wszystko wróci do normy. Na pewno zajmie to troszeczkę czasu, ale na razie czuję się dobrze, także nie planuję tego odstawiać. Dobra, pozdrawiam. Łapy, komentarze mile widziane, co wy na ten temat myślicie. Do następnego.